Pachnica to okazały chrząszcz, tak zwany relikt lasów pierwotnych, lasów puszczańskich. To oznacza, że kiedyś występowała na szerszym te obszarze, teraz została tylko w niektórych rejonach, we wszystkich krajach, w których występuje, jest pod ochroną. Można uznać ją za gatunek ginący. Nazwa stąd, że samiec wydziela taką pachnącą substancję, przypomina olejek do wanilii. No i jest próchnojadem, jest owadem, który korzysta z takiej martwej substancji w różnych wypróchnieniach, małych dziuplach, zagłębieniach drzewa. Arboryści, dendrolodzy twierdzą, że dzięki temu, dzięki działalności larw pachnicy, bo to larwy jedzą właśnie, są tymi próchnojadami, dzięki działalności larw pachnicy, pachnicy grzyby nie mają możliwości większego rozwoju intensywnego w drzewie, w wypróchnieniu, w dziupli, ponieważ larwa powoduje, że ta substancja martwa organiczna jest usuwana, więc ten substrat, na którym grzyb mógłby się rozwijać, jest, jest redukowany i jest chroniona przez polskie prawo, przez prawo Unii Europejskiej. Należycie wykonana wycinka czy zabieg w takiej alei, jak tu jesteśmy, powinien przede wszystkim zwrócić uwagę na to, czy, czy ten owad występuje. Nie ma jej już niestety, albo bardzo mało jest jej w naszych lasach państwowych, lasach gospodarczych, z tego powodu, że tam drzewa są wycinane w dość wczesnym wieku. Tam obowiązuje tak zwany wiek rębności, który nie bierze pod uwagę wieku biologicznego drzew, stoi nawet w sprzeczności z wiekiem biologicznym, a więc w lasach gospodarczych mamy bardzo młode drzewa, tak naprawdę deski, a nie drzewa, często. I w alejach możemy jeszcze w starych drzewach, w takich zapomnianych przez drogowców miejscach, te pachnice znaleźć.